Cześć moi drodzy, zagramy sobie z botem samego Magnusa Carlsena. dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dwa, najwyższy ranking w historii. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, może go gramy. Bierzemy to. I robię tak, że mam kilka cofnięć, nie? Żeby nie było. Że ten filmik tak się nie skończy jakoś mega, mega szybko, nie? <laughs> Dobra, co on tutaj wiadomo, nie? Tu, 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 tu. Dobra. A, co nie, poczekajcie, nie, co ja zrobiłem? Poczekajcie. Czekajcie, wiadomo, nie? Wiadomo, jak coś zrobię głupiego takiego, bo się na power wiecie, nie? To Magnus Carlsen w końcu, nie? To, to wiecie, o co chodzi, nie? To co ono. Eee... Da się w ogóle jeszcze znaleźć jeszcze silniejszego bota? No, da się, nie? Dobra, niszczymy, nie? Niszczymy. Okej. Zobaczymy, nie? Będę starał się jak najwięcej, znaczy i tak w sumie nie ma znaczenia, co to będę robił. Ach. Ale no, przynajmniej popróbujemy. Nie ma co się oszukiwać. Nie ma co się oszukiwać. Nie ma co się oszukiwać. Dobra, zobaczymy. O ty kurczę, przestaniaczek. Już się sypie. Już się tutaj wszystko sypie. Eee. A co konie? <laughs> Nie no, koń spaść nie może. A co też pionka. Wszystko stracę. Ten pionek też.
Pójdę tutaj. No poczekaj, pójdę tutaj, to musisz ruszyć, a ja mogę ale. A, tylko że on to zbije. No zobaczymy. Ale co to zmienia? Jak i tak ja mogę to bić. Nie mogę tego bić, tylko pionka. Ale to mogąca strzelić. Dobra, powiedzmy. Nie no, przecież. A, wieża spadła, poczekaj. Nie no, to nie ma sensu. <laughs> Eee, Bez sensu. A zadanie porobimy. Ok. Zadanie szachowe. Masz szansę mnie pokonać. Czy potrafisz znaleźć mata? <laughs> No to tutaj, nie? Trudno, serio? Nie wiem, o co chodzi. No dobra. Znajdź sposób na zakończenie białym. Nie mogę. Ale to co zmienię? Jak daję tutaj, będzie szach. On ucieknie tutaj. A no tak, patrz. Ja wejdę tutaj, nie bije, okej. To jest to, dobra. Tak? Chodzę. Kręcam się i strzelam. Okej. Dokładnie policz warianty, a zdobędziesz moją wieżę. Ruch czarnych. Tak, tutaj się ruszy. No tak. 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 O. <laughs> A nie, no tak. Tak, tak. Ale mu wieża. No tak, racja. Zostało jeszcze tylko dwie. Jak to dzienny limit? Tylko dwa zadania? Strasznie mało. Zobaczymy zadanie dnia. Liczba rozwiązań milion sto czterdzieści tysięcy. Dwóch czarnych. Tu jest król, nie? To nie mogę trafić. Koniec zbije. Muszę wieżą co zrobić, bo on mi z wieży zbije. Ja mogę zrobić wieżą. Jednak wejdę tutaj, to stracę wieżę. Czekaj, idę tutaj. On mi bije. Ja wchodzę gońcem tutaj. Na miejsce wieży. On się rusza tutaj. Ja mu strzelam. Zaraz zobaczymy. Tak. Wchodzę tutaj. Nie. Aha.
Co daje? No to kurczę, co tu dajecie? Tak. No tak, ale to przecież ja to mówiłem wcześniej. Ja za bardzo się kupiłem. Lepiej rozumiem to zadanie, może to krótki filmik, którego autorem jest film. Okej. No dobra. Dalej wszystkie motywy. Och, czarnych. Niepoprawne. Ruch białych. Mhm. Tak, nie, to wtedy ja jego wolę. No dobra, ostatnie zadanie. Ruch białych. To chyba, nie? O, hehe. No dobrze. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć, cześć, pa, pa.